Wskazywanie godzin na zegarze analogowym, czyli taki, który widzicie przed sobą, nie jest sprawą łatwą i Wam może się wydawać, że mało potrzebną w dobie zegarków elektronicznych. Jednak wielokrotnie spotykamy się z tym zegarem, wielokrotnie musimy określić godzinę na takim zegarze, więc przećwiczmy sobie kilka rzeczy. Rozpoczniemy od tego, oczywiście od przypomnienia, która to jest wskazówka godzinowa, a która minutowa. Godzinowa to wskazówka, która jest małą wskazówką, minutowa duża wskazówka. I przypomnijmy również o tym, ile trwa godzina. Godzina to 60 minut. Policzmy sobie po 5 minut. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 i 60. Godzina trwa 60 minut. Dobrze. Teraz sprawdzimy, ile kwadransów mieści się w godzinie. Przypomnijmy sobie, że kwadrans to 15 minut, czyli trzy takie części. Kwadrans to 15 minut. 5, 10, 15. Jeden kwadrans. Następny 5, 10, 15. Drugi kwadrans. 5, 10, 15. Trzeci kwadrans. 5, 10, 15. Czwarty kwadrans. Godzina składa się z czterech kwadransów. Dodajmy jeszcze, że godzina dzieli się na dwie połowy. Pół godziny to 30 minut i drugie pół godziny to 30. 30 dodać 30 to 60. Teraz nauczymy się, jak mierzyć, jak odczytywać godziny na zegarze, godziny co 5 minut. Zwróćcie uwagę, co dzieje się z małą i dużą wskazówką, gdy przestawiam zegar. Teraz na zegarze jest godzina druga.
Duża wskazówka na dwunastce, mała na godzinie drugiej. Równa godzina jest wtedy, kiedy duża wskazówka jest na dwunastce, a mała jest tuż przy cyfrze, przy równej cyfrze. Zobaczcie, co się zaczyna dziać, gdy przestawiam zegar z małą i dużą wskazówką. Duża wskazówka została przestawiona i mała też zmienia swoje położenie. Widzicie? Jak minęło pół godziny, to mała wskazówka jest w połowie między dwójką a trójką. Oznacza to, że jest godzina 2:30. Zobaczcie, nie mówimy, że jest trzecia ileś, mimo że zegarek jest blisko trójki. Patrzymy na to, za którą godziną jest mała wskazówka, jest za dwójką, aż do momentu tego, czyli 2:59. Zwróćcie uwagę, mała wskazówka już jest tuż przy trójce. 2:59, jednak mówimy, że jest to 2:59 i dopiero gdy dojdzie do dwunastki, jest to równa godzina trzecia. Jak widzicie, do zegara na chwileczkę dodałam czarną tarczę. Zwykle tej tarczy nie ma w zegarach, jednak tutaj ją dodałam, żeby Wam ułatwić liczenie kolejnych minut. Zobaczcie, teraz jest równa trzecia. Gdy przestawię dużą wskazówkę minutową, widzicie, bo jest 60 minut, na jedynkę oznacza, że minęło 5 minut, czyli jest trzecia 5. Minęło 5 minut, trzecia 5. Następna trzecia 10. Minęło 10 minut. 5, 10, 15, czyli minął kwadrans, minęło 15 minut. Zobaczcie, co się dzieje z dużą i co się dzieje z małą wskazówką. Jeszcze raz przeanalizujmy. Przy każdej dużej cyfrze, czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, aż do 12, wskazówka, gdy znajduje się duża wskazówka przy tych cyfrach, 5 minut. Zobaczcie, trzecia 5, trzecia 10, trzecia 15, trzecia 20, trzecia 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 i kolejna równa godzina, czyli czwarta. Usuńmy sobie teraz te wskazówki, to ułatwienie, czyli tę tarczę z minutami.
Teraz od czwartej. I zobaczcie, już nie mamy ułatwienia w postaci wskazówki, w postaci tarczy minutowej, więc musimy to policzyć sami. Czwarta 5 na jedynce, 10 na dwójce, 15 na trójce, czwarta 20. Widzicie? Czwarta 20. Minęło od czwartej 20 minut. 5, 10, 15, 20 i liczymy dalej. 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 i kolejna równa godzina 60 minut. Jest godzina piąta, czyli im szybciej i im więcej będziecie ćwiczyć, tym szybciej zrozumiecie, że na przykład gdy przestawię dużą wskazówkę na czwórkę, jest godzina 5:20. Gdy przestawię na ósemkę, a będziecie już szybko liczyć, będziecie wiedzieć, że jest 5:40. Gdy przestawię na jedenastkę, będziecie wiedzieć, że jest 5:55. Jeszcze raz przeanalizujmy sobie, jak mija czas, czas minutowy co 5 minut, kolorując sobie tarczę zegara bez przestawiania godziny. Proszę, 5, już tutaj, 5, 10, 15 minut, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55 i 60. Co 5 minut.